Zalew Sulejowski, potocznie nazywany Zalewajką, to akwen, na którym spędzamy większość naszego żeglarskiego życia. Położony jest około 60 km na południe od Łodzi. Jego długość to 17 km, szerokość około 2,5, a średnia głębokość 3,5 metra. Otoczony pięknymi sosnowymi lasami, piaszczystymi brzegami, przyciąga miłośników żeglarstwa i sportów wodnych z całej Polski. W niektórych miejscach piaszczyste wydmy, porośnięte karłowatą sosną, tworzą prawie nadmorski krajobraz, co czyni akwen jednym z najładniejszych sztucznych zbiorników w Polsce.
No i piątek w pół do pierwszej, a my już jesteśmy na wodzie. Udało się szybko pozałatwiać. Czyściutko. Co prawda dzień z urlopu poszedł, no ale na takie ostatnie ładne dni to przy okazji sprawy w ZUS-ie pozałatwiane. Tutaj już jesteśmy, także okej. Jutro już może nie być takiej ładnej pogody i raczej nie będzie. Dzisiaj jeszcze sobie
No ja dzisiaj widziałam, to lniły 18 słońc.
wykorzystamy. No dobrze, dobrze by było, jakby była. No. Ja nie mam nic przeciwko,
I bez padania, ale.
żeby była ładna. Idziemy na żagielkach, jak na załączonym obrazku. Zbliżamy się już do brzegów Słonecznej. Silniczek odpalony. Trochę nawet wcześniej, bo tam zdechło. Teraz znowu trochę wieje. No i na Słonecznej jesteśmy. Klar już plażowy, postojowy jest zrobiony. Można plażing, leżing robić. Pogoda jeszcze, słoneczko jest, także można korzystać, byczyć się na razie. No to robimy grillka.
Ciężkawo to idzie, teraz coś kiepskie, te węgle są strasznie. No ale jak już się rozpali, to wreszcie brzuszek, kiełbaska i kaszaneczka. Tak. Dzisiaj grillek będzie obiadowo-kolacyjny. No, grillek powoli zaczyna nabierać kolorku takiego. Będzie widać, bo dym akurat leci w tą stronę. O, bączki przypłynęły na popas. No, dzisiaj jednak po wakacjach to już jest.
No to już tak
Jeszcze jutro na pewno trochę ludzi będzie, ale już jest spokój.
darmo i to powieje i zawsze, bo też coś zaczepiliśmy no.
Piątek po południu, a tu cisza, spokój.
Idziemy pociągami bierzecie, a tak gdzie płyniecie?
I to mi się podoba.
Trzymaj się.
Grillek już w pełni zrobiony. Pychotki. Teraz już trzeba pilnować, żeby się nie wysuszyło z kolei, nie spaliło.
Tam że coś płynie. Ma kofalkę.
Taki ładny zachodzik. Słoneczko podświetla chmury. Pięknie.
No i sobota, pozwoliliśmy sobie trochę pospać, bo jest 9:30, a ja dopiero zaczynam działać śniadanko. No ale od czasu do czasu trzeba, przynajmniej tutaj. Na dworze nawet całkiem, całkiem. Może pokażę. Niebo takie. Jakby było takie, to by było fajnie. Ale ma być o wiele gorsze. No, przeżyjemy. Może coś popracujemy, chociaż nie obiecuję, bo ostatnio coś mnie ciężko się zebrać do pracy. Dobra.
No, śniadaneczko dawno zjedzone, kaweczka wypita, a przy okazji ładnie się pogoda wyklarowała. Nawet o, niebieskie niebo, elegancko. Zrobiłem mój patent najnowszy do opalania. Proszę, można sobie poleżeć spokojnie po śniadanku. A na zalewie spokój, cisza. No, kąpiółka zrobiona. Założony dystansik. Założyłem nowy nabytek, żeby głowy nie wychładzać, bo niestety, ale parę chłodnych nocek i woda już nie jest taka gorąca. Jest dobra do pływania akurat, ale ostatnio coś z zatoka mi się zapycha i pobolewa też. A maluszek tam popija sobie ziółka popija. Robi płukanki. <laughs> Oj. No dobra.
No, sprawdziły się prognozy kolegi Pawła. I pada. I musieliśmy wyciągnąć namiocik, co by się nie kisić w środku. To zrobiliśmy namiocik. Co prawda musiałem go przystosować, bo nie był robiony w trakcie, był zrobiony przed zakładaniem solarów, a solary przeszkadzają, bo nie chcę, żeby namiot je zasłaniał, no bo to bezsens byłby. Ale pokażemy jeszcze, jak to wygląda z zewnątrz. O,
Tak? I całkiem nieźle, no. Nie jest tak naciągnięty, jak był zrobiony bez. No bo normalnie wchodził na relingi i był zapinany tam na dole, pod listwę. A teraz musi być przed solarami, żeby solary normalnie działały, nie były zasłonięte. Ale jest ok. Miejsca jest, można sobie chodzić. O, na wyprostowanym, nawet stojąc na gretingu u góry.
Wysoko. No i jesteś wysoko.
No. A teraz, no to proszę, ile nade mną miejsca. Elegancko. Wszystko jest dobrze.
A kto uszył?
O!
No.
Obiadek się robi, proszę, sałateczki naszykowane, tam schabowe się szykują i kartofelki się gotują.
No, ogóreczki można podjadać.
Także będzie pyszny obiadek.
Będzie można na deserek szarloteczka.
A na deserek właśnie, może będzie szarloteczka, a może będzie...
Pidłóweczka.
No, też może być.
On samochód ma w
Ja wiem, ale już jest reperowany i ten.
No ale musi jechać go odebrać. Nie wiem, gdzie on ten samochód.
W Głownie.
Głownie reperują.
Tak.
No to wiesz, musi się do Głowna.
A na 10 jest umówiony z kimś tam na robotę.
Jaki? Tata broni rodziny.
Trzy osoby. No, trzy osoby dzwoniły.
Ale zobacz, jaki jest. Ładny. Grubą szyję ma taką.
No. A w ogóle to lubię, jak się najeżę na kogoś.
Mamuńka też wyszła. Jak zobaczyła, że podszedłem, to od razu klap, klap.
A to chciałam powiedzieć, że może coś na koniec się z Grażynką coś po tego, wiesz.
Nie wiem, w każdym bądź razie.
Na śniadanku. Śniadanko jemy w środku. Bo niestety, ale całą noc padał deszczyk. Przed chwileczką dosłownie przestał padać. Wszystko jest mokre, chłodno jest na dworze. Otworzyliśmy, bo namiocik nas chroni przed deszczykiem. Tutaj, gdyby nawet zaczęło kropić, to możemy mieć otwarte, co by się nie udusić. No, ale No i zostawiamy słoneczną. Co najmniej do następnego tygodnia, jak dobrze pójdzie. Hilton jeszcze nie odpłynął, poszli na spacer sobie. A my na żagielkach. Cieniuńki wiaterek, ale jest, no to postanowiliśmy wykorzystać i przejść na część chociaż ile się da na żagielkach. A może sobie zmienimy halsik i później będziemy mieli bardziej z wiaterkiem. Co prawda to jak zwykle, o proszę, jaka odkrętka złośliwa. Zawsze tak jest. Człowiek zmienia hals, to się odkręca. No ale to nic. Damy sobie z tym radę. Przez całą drogę pryszczyło. Jak jesteśmy w porcie, to wyszło słoneczko. No ale też dobrze. Trochę poprzesycha. Jeszcze nie zamykam pokrowca, to trochę żagielki przeschną. No i obiadek już zjedzony. Brzuszki pełne. Możemy jechać do domciu. Łódeczka sklarowana już. Wszystko pochowane. Także teraz tylko bagaże wyjmujemy i drogę.
Aha, jeszcze musisz ściągnąć te buciki, wiesz?
Aha, no i rzut na zalew. Starym zwyczajem.